I siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Krukson, a dzisiaj będziemy grać znowu w Pokémon Gaia. I yy, jak zawsze pozdrawiałem jakąś osobę, tym razem nie pozdrawiam jednej osoby. Yy, jest to dokładnie yy, człowiek pod nickiem Filip Filipus, yy, bo pisze po prostu zbędne komentarze, które mi się do niczego by nie przydały. Z tego więc powodu po co? Jak też widzicie, mam już Blico, złapałem tego yy, pana tutaj. I właśnie, jakbyście mogli mi napisać pod filmem tym, dobra, yy, jakbyście mogli mi napisać pod yy, filmem tym, jak zrobić, żeby YouTube nie robił filmów dla dzieci, bo tak, to bardzo ten, yy, bym był wdzięczny, a jak mi jeszcze ktoś raz napisze, że Piplup jest najsłabszym starterem, bo ja też z Filipi, Filip Filipus mam kontakt, miałem kontakt i po prostu <laughs> okazało się o tym, że po prostu on ma wszystko w dupie i jest takim debilem, który wyzywa ludzi tylko dlatego, że lubią innego Pokemona. No ale dobra, po prostu może nie rozdrapujmy tematu tutaj, bo tak się nie mówi. Dobra, po prostu nie róbmy niepotrzebnej dramy, bo ten... I bardzo cię przepraszam, Draker, bo teraz już wiem, że jesteś troszkę lepszym człowiekiem niż myślałem. Bardzo przepraszam. Może jeszcze kiedyś jakieś kombo zrobimy. Igglybuff. Więc no, a właśnie, zostawcie suba i lajka, bo jeśli pamiętacie, trzydzieści trzy suby serii z S C P. A tak jeszcze może wspomnę, że yy, wtedy będą live'y częściej, a myślę, że lubicie live'y. Ale tylko myślę. Może to jest nieprawda. No i oczywiście jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że tym więcej lajków i subów, tym będzie więcej serii. Z różnych rzeczy. Naprawdę z różnych. Może w górę? Nie, na pewno nie w górę. W bok. W dół? Tak, w dół. Yy, więc no, zostawiajcie łapy i te. Nie, bo jak mówiłem, po prostu przydaje się, nie? Po prostu się przydaje. W ogóle jak możecie zauważyć, yy, Dwebble po prostu X P Dwebble. Czemu X P Dwebble? Nie wiem. W sumie mogę zmienić, przypuśćmy sobie na Wishmura, bo Wishmur Powiedzmy sobie szczerze, nie ma dobrych ataków. Bo co, co ty tu masz? No takie ataki bardzo słabiutkie. Dlatego może go wyekspmy. Ale on na szczęście bardzo szybko dostaje expa. W ogóle sorki, jeśli film będzie trwał tylko dwadzieścia minut, czyli tyle, ile normalnie trwają. Ale po prostu za niedługo muszę jechać w bardzo ważne miejsce. Yy, I no, tyle. Tyle po prostu musicie wiedzieć. Dobra, tutaj jest lider. Więc może pójdźmy się wyleczyć. No. Yy, a co do nazywania Pokemonów, jak najbardziej zrobię to. I w sumie mogę to chyba zrobić nawet zaraz, bo nie wiem dokładnie, gdzie jest NameRater, ale chyba gdzieś tu. Hmm, czy gdzieś tutaj jest NameRater? Dobra, wiecie co, ja już wolę chyba... Nie, NameRater jest w troszkę innym miejscu. Dobra, bo mi się pomyliły po prostu rzeczy. Dobra, Pence. Pence. Nie Pence. Pence. Tak, dobrze. To walczymy. Jeszcze w sumie mam o czymś powiedzieć? Chyba nie. Dobra, Wishmore padł. No spoczko. Bo w sumie suba zostawicie, chyba. Lajka też. Możecie także pisać yy, te propozycje na przykład na imienia, na inne serie i tak dalej, i tak dalej. Yy, bo to też jak najbardziej przyjmuję. Dobra, Skidu, chodź. A w ogóle Skidu już ma Win Whipa. Ralts. Ma już troszeczkę groźniej. Hmm. Ale w ogóle spoczko, bo tego... Na przykład kto używa Skidu albo Dwebla. Ogólnie moja drużyna jest taka dosyć... Z Pokemonów, które niezbyt się widuje, więc fajnie. Nie, że się tym chwalę, ale po prostu fajnie mnie, bo ja również nie gram tymi Pokemonami i to totalnie. Kiedy ja ostatnio tego używałem, nie wiem, Skidu albo Blizzle. To o to chodzi, nie? Że jest taka nostalgia czy coś, że kiedyś oczywiście używałem i to jest właśnie nostalgia, że powracam do tych Pokemonów po kilku latach, bo wiecie co? Tak szczerze to ja Blissle używałem może z cztery lata temu. Skidu chyba nigdy. Dwebla tam kiedy, no nie wiem, wiecie, ale no nostalgia fajna taka. Mm. O nie, bo tutaj będzie flabebe, flabebe, flabebe. Ha, ha, ha. No dobra. To ty ha, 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 a ja w tym czasie ba, ba, ba. Właśnie, jestem ciekaw, kiedy ja dostanę mój piękny atak, który zwie się yy, Uproar.
Bo jak wiecie, Uproar jest to yy, najpotężniejszy atak u Szmura do, do osiemnastego poziomu, kiedy jest Loudredem. W ogóle dobra, może dajmy jakiegoś poczka, którego będziemy teraz expić. Yy, dobra, może Piplapa, bo chciałbym yy, za niedługo zrobić Prinplapa. Więc no, może Flabebe. No nie chcę Flabebe. Flabebe jest spoczko Pokiem, ale nie. Po prostu nie jest taki mój styl, nie? Bo nie wiem, po prostu nie lubię Flabebe. Po prostu, znaczy mógłbym go używać, bo to jest silny Pokémon. Szczerze wam powiem, że Flabebe, kiedy jest Flor... Florges? To jest ostatnia forma. To jest bardzo silnym Pokémonem, ale a, mam już zapełnioną drużynę. Mógłbym oczywiście ją zwiększać, ale na razie nie chcę. A B, nie chce mi się łapać Flabebe. Po prostu. Bardzo lubię. Mm, znaczy, może nie. Dosyć jest spoko. Nie, że ja ją bardzo lubię. Dla mnie po prostu jest ok. Wszystkie dla mnie Pokémony są ok. Nie ma, że po prostu jakiś Pokémon jest nielubiany. To jest po prostu niemiłe. A właśnie, jeśli chodzi o Gastly, Duskull, Szapet. Nie robimy Szapeta, Baneta, Papeta, bo dobrze pamiętacie, że w Emeraldach, jak miałem Szapeta, Baneta, Papeta, to wiecie dobrze, jak się skończył jego żywot. Więc no. Ja chętnie złapię Gastly'ego. Shroomish nie, dzięki. Nie teraz. Yy, po prostu Shroomish yy, może kiedyś go złapię oczywiście, ale nie teraz, bo no, po prostu nie. Yy, myślę, że Gastly będzie lepszym wyborem. Kurde, zapomniałem nazwać. No dobra. Po prostu później, jak będę już w tym mieście, to je ponazywam, bo na razie po prostu nie jestem przyzwyczajony. Ewentualnie nie będę ich nazywał i może niektórzy z was się dowiedzą. Yy, na przykład, że o, to jest Flabebe, o, to jest Piplup. No. Mm. I jeszcze raz powtórzę, nie piszcie, że ten Pokémon jest najsłabszy, że Piplup jest najsłabszym starterem. Bo ja tak samo mogę powiedzieć, że Chimchar jest najsłabszym starterem i że tylko debile go biorą. Ja to mówię, bo yy, właśnie Filip Filipus mi takie coś napisał. Znaczy, może nie, nie jest to złe, żeby później nie było, że o Boże, yy, yy, Family Con. Nie, nie, nie Family Con. Ale o to po prostu chodzi, że no, denerwuje takie coś, bo Wiecie, dobra, może być najsłabszy, ale jak ja mu na przykład powiem, że ten jest najsłabszy Pokémon, to znowu on <laughs> będzie ten na mnie zły, że o, przecież on nie jest sła-, najsłabszy, czy coś. I później mówi mi jakieś w ogóle <laughs> rzeczy, które mnie totalnie nie interesują, więc no. Po prostu nie. A w ogóle bardzo chciałbym podziękować tej osobie, która zostawiła suba, bo miałem trzydzieści jeden subów, teraz będę miał trzydzieści, bo Filip Filipus się oczywiście na mnie obraził, jak to ludzie. Obraził się na mnie i po prostu, yy, no nie chce. Nie chce. Może inaczej. Unsubował mnie dlatego, że po prostu <laughs> wziąłem startera innego i tak. No dobra, nieważne. Nie będę teraz mówił wszystkiego, no bo to też troszkę sprawy prywatne jest i tak dalej, więc no a no nie każdy sobie życzy, tak, żeby po prostu prywatne rzeczy trafiały do sieci, więc po prostu powiem wam to, co moim zdaniem mogę powiedzieć, ale nie będę wam mówił nic więcej. Więc no. O, nasz rywal. Mystic Badge. A nie, to nie jest nasz rywal. To ja po prostu jestem głupi. I teraz dają nam H M zero jeden. I ja wam powiem tak. Wiecie, że tam w normalnych grach Pokémon H M zero jeden to był taki meh, taki gówno w ogóle. Tutaj jest lepiej. Właśnie sobie T M-ki tu muszę przedstawić. Bo kat jest robaczy! Więc łap go ty zamiast Sand Attacka, bo Sand Attacka nie będę używał. Ma chyba tam pięćdziesiąt mocy. Ile ty masz mocy? sześćdziesiąt! U. No bo kiedyś miałem go na torterze, że jak sobie sam grałem dla siebie. Mm, no. I tyle. Więc pamiętajcie, nie? Że nie bądźcie źli. Jakby ja też nie będę was zmuszał do zostawienia suba, tak? Bo możecie jak najbardziej oglądać bez suba te odcinki. Po co? Znaczy, wiecie, to was nic nie kosztuje, żeby kliknąć. No ale możecie. Mi, mi to nie szkodzi, nie? Jak najbardziej, spoczko. Tylko żeby potem nie było, że mam zero subów, a miliard oglądających. Bo wtedy no też nie ma, jest miło, więc. Dobra, wiecie co? Ja może przestanę mówić o subikach, bo później będzie, że ja tylko żebrzę i nikt już nie zostawi tego suba. Przez co ja później będę smutny i no, i pójdę, nie wiem. I pójdę i nie nagram odcinka wam. Double Feint Attack. Zamiast Widrawa jak najbardziej, bo nie będę się wzmacniał. Dobra, ja w grach nie lubię się wzmacniać.
W ogóle właśnie Dwebble stał się moim najsilniejszym Pokemonem. Może... Może Piplup. Blitzle jak coś. Czemu nie stosuję Blitzle? Blitzle na razie ma słabe ataki. Bo ma Quick Attack. To jest w sumie jedyny atak, który jest atakujący, nie wiem, czyli... No bo tam ma Charge i tak dalej, ale no. Mówiłem, ja się w to nie zagłębiam. Bo... Bo nie. A gdzie ja mam teraz przejść? Bo na stówę miałem tu iść. Tą stroną, nie wiem. W ogóle jeśli się zastanawiacie, czemu ja przypuśćmy podchodzę do randomowego drzewa i zacząłem klikać, to dlatego, że w niektórych miejscach, właśnie jak to było w przypadku naszej Clefairy, są jakby takie dziwne tunele czy coś i tam właśnie występują różne Pokemony. Przeróżne, różniaste i w ogóle. A nie takie gówna jak Rattata. Tam wiem, że później chyba jest Marowak. Tam skamieliny jakieś są. Właśnie skamielinki też będę mógł mieć na szczęście. Bo to nie jest Nuzlocke. To nie jest Nuzlocke, ludzie. Nie wiem, czy wiecie, ale to nie jest Nuzlocke. Mówię wam to teraz. Wiem, że chyba wczoraj były jakieś śmierci, ale tak na gdyby to nie jest to Nuzlocke, jakby ktoś był nowy. Tylko z tego powodu, że owszem, Gaję mógłbym przejść na Nuzlocke'u. Myślę nawet, że to jest yy, do przejścia na Nuzlocke'u i to tak na spokoju. Ale o to chodzi, że ja po prostu nie lubię, dobra? Nie lubię... Yy, to może nie, że nie lubię Nuzlocke'a, ale chcę wam pokazać grę, tak? Chcę wam to pokazać i tak dalej. Archan Tunnel. Nie mamy się tu kierować. Czy ja teraz będę mógł iść tu? Nie. Więc gdzie ja mam się kierować? Hmm. Ludzie, ludziska. A może ja mam iść do domu jego? Nie. Czy ja mam pogadać z profesorem? Nie. Ajajajajaj, czy ja mam tu wejść? Co? Rare Bones? Jak będę miał Rare Bones, czy coś tam, to coś mi da chyba. Nie wiem. Mm, a tu będę mógł przejść. Nie widziałem. Krukson, to jest ten Draker. Dobrze. Dobra, to w ogóle Draker teraz masz promo, wbijajcie do Drakera. Yy, nie wiem, czy na pewno masz taki kanał, Draker, ale wbijajcie do niego. Po prostu wbijajcie do niego.
Bo troszkę słabo cię potraktowałem. Że no. Się nie lubiłem. Po prostu wbijajcie do niego. Tak. Od serduszka mówię. W ogóle możecie napisać, czy u was też od rana pada. Jak mówiłem, ode mnie cały czas pada. U mnie. Ode mnie, co? Nie wiem. U mnie cały czas pada. Nieważne, co ja zrobię. Nie wiem, czemu używam babla. Nie pytajcie. Cały czas pada i jestem z tego powodu smutny, bo nie mogę nigdzie wyjść, a jak nie mogę nigdzie wyjść, to mi się nudzi. Dlatego właśnie na, dla was nagrywam live'y i odcinki. A jak powrócę do mojego yy, domku, to nagram dla was live'a. I bardzo dużo odcinków na zapas, bo... A, bo promo standardowo, jakiegoś innego. Dobra, czekajcie chwilę. Dobra, już. Mm, bo tam <laughs> takiego youtubera dealerek yy, pozdrawiam. Nie wiem. Można się wbić po coś. Wie, wiem, wbijcie i piszcie, że jesteście od Kruksona. Krukson pozdrawia. Jestem ciekaw, czy tego. Czy nie wiem, będzie się pytał, kto to jest Krukson, czy coś. Możecie później pisać, nie? Czy się pytał. Więc napiszcie, yy, że wy od Kruksona. Jeśli nie znacie, a nawet jeśli znacie, no to możecie napisać. Nic was to nie kosztuje, jak już mówiłem to dużo razy. Ja bym może Babla na tobie użył, jakby Bubble nie jest najmocniejszym atakiem. Nie, ale jest. Dobra. I teraz tak. Bęc, bęc. Wiecie, co jest najsmutniejsze w tej historii? Że ja chciałem na normalnym Pokemonie użyć ataku y, tego. No, innego ataku, który nie byłby efektywny. No, ale dobra, wygraliśmy. Dobra, tutaj jest to fajne miasteczko, w którym y, tego. W którym można zmieniać nazwy. Ja im pozmieniam te nazwy w swoim czasie. Yy, także piszcie swoje nazwy dla Pokemonów. Nie wiem, możecie dla Piplapa napisać nazwę. Ogólnie piszcie dla wszystkich Pokemonów. Ja wam zaraz pokażę płci i tak dalej. Ale najpierw chciałbym powalczyć tu ze wszystkimi, bo expik zawsze mały, bo mały, ale expik. A no, chciałbym jeszcze dzisiaj dociągnąć do ewolucji i po prostu na jutro wyekspić wszystkie Pokemony do szesnastu poziomów, żeby już się nie trudzić. Może jeszcze na dzisiaj? Nie wiem. Dobra, tu nic nie ma, to Tak, tu nic nie ma, tu jeszcze tak jeden poziomik. Niestety tutaj są bardzo małe levele. Ale mamy Prinplapa. Uh, wreszcie. W drugim odcinku Prinplup. Już wiem, jaki będzie tytuł. Pierwsza ewolucja, nie? Na stówę będzie tytuł Pierwsza ewolucja. Mm, ewentualnie coś innego. Dobra. Więc cóż. Mam nadzieję, że wam się podobało. Był z wami Krukson. Lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Wiem, że o tym mówię od cholery, ale to mi bardzo pomaga. Tutaj mamy Name Ratera, za którego już się biorę. I cóż, mogę jeszcze dodać. Wbijajcie na kanał na przykład Drakera, bo tak, bo tak powiedziałem. I tyle. A ja wam jeszcze chcę pokazać, że tak, Gastly jest facetem, Prinplup jest samcem, możecie jeszcze nie to zobaczyć. Tutaj macie Whismura samiczkę, Skiddo samca, Dwebla samca, Clefairy samiczkę i Blitzle samiczkę. A właśnie, jak widzicie, ataki Blitzle nie są fajne. Więc no, mm, dziękuję wam za oglądanie. Ja sobie zapisuję giereczkę. Jeszcze. Tak sobie zapiszę giereczkę. Jak widzicie, cztery godziny. I dobra, po prostu pa. Jeszcze dosiągnę do tych dwudziestu minut. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pa.